Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o koncepcji zarządzania czasem. Zacznę z tego, że no po prostu wszystkie myślą, że za, jeżeli zarządzasz swoim czasem, to wykonujesz no po prostu bardzo dużo zadań. Na przykład od rana do wieczora wykonujesz swoje zadanie i tak każdy dzień no przez całe e, lato. Ale ta koncepcja jest błędna, dlatego że zarządzanie czasem w większości jest potrzebne, żeby wykonać no po prostu swoje cele. A te zarządzanie czasem pomoże Ci no po prostu szybciej i efektywniej wykonać, zarządzać swoim czasem, żeby wykonać twój cel, na przykład mieszkanie, samochód, może wypoczynek na wyspie. Zarządzaniem czasem zdążysz no po prostu gdzieś u dwa trzy razy efektywniej zarządzać czasem, a tym samym więcej czasu będziesz mieć na wykonanie swoich celów. Na przykład masz zadanie kupić, no cel, kupić samochód. Porozłożyłeś swoje zadanie tak, żeby no po prostu pokroiłeś na mniejsze zadania i na przykład te zadania wykonujesz już nie jedną godzinę w dzień, a z zarządzaniem czasem już wykonujesz na przykład trzy godziny, trzy godziny dziennie. Także no po prostu więcej zdążysz zrobić za ten swój dzień i będziesz mieć w ten dzień większe wyniki, jeżeli zdążysz zarządzać czasem, jeżeli nawet no po prostu nie umiesz zarządzać swoim czasem, to będziesz no dwa trzy razy no mniej wykonywać swoje zadania. Także jeżeli był ten filmik korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał i jeżeli masz pytanie, napisz w komentarzu.